Kiedy już użyjemy kamienia słonecznego, skąd wiesz, że Eredin się nie zorientuje? Nie pomyśli chyba, że to elfy z białych okrętów nagle się za nim stęskniły.
Możemy zmienić sygnał emitowany przez kamień słoneczny, także Eredin nie rozpozna jego pochodzenia. To nie jedyny artefakt o takiej mocy.
Są inne? Świetnie. Tylko po co w takim razie musiałem biegać tam i z powrotem po całym Skellige?
Kamień słoneczny był najłatwiejszy do znalezienia. Wierz mi.
Byliśmy w twoim laboratorium.
Mam nadzieję, że nie narobiliście tam bałaganu.
Nie wspomniałeś, że to dzięki tobie elfy N L tak dobrze znają możliwości Ciri.
Nie wspominałem o wielu rzeczach, które w tej chwili nie mają już znaczenia.
To, że manipulowałeś genem starszej krwi, jest bez znaczenia?
Prowadziłem te badania, żeby chronić Ciri i wszystkich, w których żyłach płynie krew Lary Dorren.
Spotkaliśmy kogoś w twoim laboratorium.
Tak?
Tak, elfkę, która twierdziła, że nienawidzisz Ciri. Jak to się ma do ochronienia jej za wszelką cenę?
Nijak. Chyba nie oczekujesz, że będę teraz zwierzać ci się z moich uczuć.
Kiedy spotkałeś Ciri po raz pierwszy, uwięziłeś ją. Teraz ją chronisz, walcząc przeciw swoim. Niezła wolta.
Po pierwsze, nie uwięziłem jej. Sama mnie znalazła. Takie było jej przeznaczenie.
Mm, pewnie. Przejdźmy lepiej do po drugie. Czemu jej pomagasz?
Bo jest niebezpieczna. Śmiertelnie niebezpieczna. Ty widzisz w niej człowieka, uczennicę, może nawet córkę. Ja widzę starszą krew. Siłę, która może zniszczyć świat, którą za wszelką cenę trzeba trzymać z dala od pijanego władzą Eredina. Działamy z różnych pobudek, przyznaję. Mimo to mamy wspólny cel, więc dobrze by było, gdybyś mi zaufał, albo chociaż spróbował.
Co z Margaritą?
Udało mi się przyspieszyć proces regeneracji tkanek. Czuję się już dużo lepiej. Właściwie to im szybciej ściągniemy tu Eredina, tym lepiej, bo te twoje czarodziejki niedługo zaczną ze sobą walczyć.
Uroczy ten wasz świat. Można się zakochać. Powiedz mi, jak wy to robicie? Gracie tu sobie na flecikach, malujecie landszafty z jednorożcem na rykowisku, stawiacie wieżyczki rzeźbione w różne esy floresy? A potem nas mordujecie? Bez mrugnięcia okiem? Bez wyrzutów sumienia? Jak?
A czy ludzie mają wyrzuty sumienia, gdy zabijają elfy Ensid, krasnoludy, driady? Jesteśmy tacy sami, bo równie gorąco wierzymy, że inni są gorsi od nas.
Powiedz coś więcej o tym Karantirze. Dobrze go znasz?
Czy go znam? Ja go wyhodowałem.
Chyba wychowałeś.
Nie, Geralt. Zacząłem go kształtować na długo przed tym, zanim się urodził. Całe wieki kojarzyłem w pary elfy, które przejawiały szczególne zdolności, które potrafiły manipulować czasem i przestrzenią. Efektem tych starań jest właśnie Karantir. Złote dziecko. Złote dziecko, które wyrosło na zbrodniarza.
Wygląda na to, że Ciri już wkrótce nie będzie potrzebowała twojej pomocy.
Ani twojej.
Zgadza się. Będzie mogła robić, co zechce. I ja ją w tym wesprę. A ty? Jesteś gotów dać jej wreszcie żyć własnym życiem?
Do niczego jej nie zmuszę, jeśli o to pytasz.
Znaleźliśmy kamień słoneczny.
Dar Gelbana dla Dilian z Białych Okrętów. Według legendy nigdy go nie użyła, a Gelban umarł z żalu.
My nie każemy Eredinowi czekać tak długo.
Wygląda na to, że możemy wyruszać. Z tej drogi nie będzie już odwrotu.
Jestem gotowy do drogi. Możemy płynąć na Undvik.
W takim razie ruszajmy.